Cześć! Czy tego chcecie, czy nie chcecie? Minął czerwiec i mamy kolejny odcinek Co w Lego piszczy. Zapraszam na podsumowanie czerwca. Zestaw Kreatywna Zabawa dwanaście w jednym będzie gratisem za zakupy powyżej osiemdziesięciu pięciu euro od pierwszego do dwudziestego szóstego lipca. Zestaw Pociąg na czterdziestą rocznicę będzie gratisem za zakupy za dziewięćdziesiąt dziewięć euro od pierwszego lipca, ale tylko w sklepach marki Lego. Pakiet szkolny można dostać, robiąc zakupy za sześćdziesiąt pięć euro od dwudziestego siódmego lipca do dziewiątego sierpnia w sklepie internetowym i lokalnych sklepach. Brodaty Geek w czerwcu wbił dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Mount Brickowi udało się zdobyć swój pierwszy tysiąc widzów. Gratuluję, chłopaki. Zespół Lego Ideas ogłosił trzech zwycięzców z dwunastu pomysłów fanów. Zwycięskie zestawy to maszyna do pisania, zestaw oparty na serialu Seinfeld oraz dom Kevina McCallistera z filmu Kevin sam w domu i ten trzeci jest według mnie najlepszy. Kolejne projekty w Lego Ideas zdobyły dziesięć tysięcy głosów. Są to sejf z mechanizmami i różnymi dodatkami, statek z biało-niebieskimi żaglami, B M W M jeden, które bardzo fajnie się prezentuje, portal z jakiejś gry wideo, sam osobiście nie wiem jakiej, zestaw Avatar, nie wiem co to jest, bardzo fajny modular, Fast Food Corner, noc w muzeum i ostatni niebieski trabant, który też bardzo fajnie wygląda. W czerwcu do sprzedaży weszła kaczka wzorowana na słynnej drewnianej kaczce. Zestaw jest dostępny tylko w Lego House za około osiemdziesiąt euro. Model zawiera sześćset dwadzieścia jeden części i to pierwszy zestaw serii ekskluzywnych zestawów kolekcjonerskich, które mają celebrować kluczowe momenty w historii Lego. Od pierwszego lipca będzie można kupić lokomotywę Krokodyl. Zestaw składa się z tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden części, a jego cena to prawie sto euro. Do lokomotywy dołączony jest niewielki tor oraz dwie minifigurki. Podoba się Wam ten zestaw? Macie zamiar go kupić? Od pierwszego lipca dostępny będzie zestaw Disney z myszką Mickey i myszką Minnie. Zestaw zawiera tysiąc siedemset trzydzieści dziewięć elementów, a jego cena to prawie sto osiemdziesiąt euro. Oba modele są oparte na postaciach Walta Disneya. W zestawie są również stary aparat, statyw, gitara i album ze zdjęciami. Mickey ma trzydzieści sześć centymetrów wzrostu, a Minnie trzydzieści pięć centymetrów. Są to zestawy dedykowane kolekcjonerom. A są tu jacyś fani Disneya?
W sierpniu będzie można kupić trzy nowe policyjne zestawy z Lego City. Będzie to transporter łodzi policyjnej za około dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Zawiera on sto sześćdziesiąt sześć elementów i dostaniemy tu dwie minifigurki, policyjny jeep z mini przyczepą oraz dwa wodne pojazdy. Drugi to również zestaw za niecałe dwadzieścia euro. Zawiera sto siedemdziesiąt dziewięć elementów i dwie minifigurki oraz policyjny wóz i pojazd z wiertłem. Trzeci zestaw to aresztowanie w latarni morskiej za dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Zawiera sto osiemdziesiąt dziewięć elementów, w tym dwie minifigurki, rekina, helikopter, latarnię morską oraz tratwę z beczek. Wiadomo już, jak wyglądają nowe zestawy Technic dostępne na sierpień. Będzie to betoniarka za prawie sto euro w kolorze niebieskim i to całkiem fajny zestaw jak na tą serię, ale raczej jej nie kupię, bo nie jestem fanem Technika. Drugi zestaw to Boeing V dwieście dwadzieścia za prawie sto trzydzieści euro w szaro-pomarańczowych kolorach i ten projekt już mniej mi się podoba. Ostatni zestaw to przegubowa ciężarówka Volvo w żółtym kolorze. Jest to najdroższy zestaw, bo jego cena wynosi dwieście pięćdziesiąt euro. Pojawiły się również w końcu zdjęcia nowych zestawów ze Star Wars. Co ciekawe, niektóre z zestawów posiadają kody aktywacyjne do odblokowania różnych dodatkowych pojazdów czy postaci do gry Lego Star Wars Skywalker Saga. Zestawy pojawią się w sierpniu, a gra ma być dostępna w październiku. Znamy już wszystkie zdjęcia zestawów z nowej serii Super Mario. Seria powstała we współpracy z koncernem Nintendo i nawiązuje do gier z Marianem. W serii będziemy mogli kupić zestaw startowy oraz zestawy rozszerzające. Pojawią się ró-, również kostiumy dla Mario oraz saszetki z minifigurkami. Chcąc kupić wszystkie zestawy do gry, musielibyśmy wydać dwa i pół tysiąca. Czy klocki Lego naszpikowane elektroniką okażą się hitem? Zobaczymy. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!